Witam Państwa na nowo otwartym kanale YouTube poświęconym firmie Presto, a w szczególności indywidualnym wkładkom 3D. Wkładki 3D to są takie wkładki, które są dopasowane do Państwa stóp, ale przede wszystkim do problemów, z którymi się Państwo spotkaliście, czy to będzie płaskostopie, czy to będzie koślawość, szpotawość, czy odciski, czy haluksy, czy ostroga piętowa, czy nerwiak Mortona, czy inne problemy. Każda z takiej wkładki jest projektowana indywidualnie i o tym będziemy rozmawiali. O konkretnym problemie i o konkretnym rozwiązaniu. Dlatego zapraszam Państwa do obserwacji naszego kanału. No i oczywiście będziemy podpowiadali, gdzie można się udać do specjalisty w danym mieście, żeby takie wkładki sobie zamówić i żeby rozwiązać konkretny problem. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obserwacji.